Dziś w Radiowej Agencji Pasjonatów o siatkówce, nie o piłce nożnej, tylko o siatkówce i o Francji.
No, tak.
Katarzyna Borowiecka.
Dzień dobry. Troszkę o siatkówce rzeczywiście i trochę o Francji, bo dzisiaj nasza bohaterka Agata Iwańska, która od kilkunastu lat gra w siatkówkę, ale tak się złożyło, że ostatnio nie gra w Polsce, bo jest to jeszcze ta jedna pasja, żeby nie powiedzieć miłość nawet w przypadku Agaty, czyli Francja. Agata studiuje lingwistykę na Uniwersytecie w Nancy i tam też przeniosła swoje sportowe życie. Spotkałyśmy się przy okazji mojej wizyty w Lotaryngii. Między zajęciami na uczelni a treningiem Agata zabrała mnie na spacer.
Jesteśmy w parku Pépinière. Ja tutaj spędziłam praktycznie pół lata, czytając książki pod drzewami, oglądając zwierzęta.
Porozmawiajmy o twojej zmianie miejsca zamieszkania, bo zaczęło się od tego, że przyjechałaś tutaj w liceum jeszcze, prawda?
Ja pierwszy raz tutaj przyjechałam na wymianę między liceum moim i liceum francuskim. Spędziłam tutaj 2 tygodnie, zawarłam kilka znajomości, ochotę na, powiedzmy tak, przygodę francuską. Po maturze zdecydowałam się wyjechać do Francji. Byłam fille au pair, to znaczy pracowałam w rodzinie francuskiej, opiekowałam się dziećmi. Można powiedzieć, że zakochałam się we Francji i zdecydowałam się na studia właśnie w Nancy.
A dlaczego nie w Paryżu?
U nas jest lepszy. Lotaryngia jest w ogóle regionem bardzo związanym z Polską. Ludzie są niesamowicie życzliwi, mentalność dużo bardziej mi odpowiada niż paryska.
No ale nie tylko studiujesz tutaj, prawda?
No tak, no bo gram tutaj w siatkówkę, także spełniam się. Ja w ogóle w siatkówkę gram już od 10 około lat. Jak wyjeżdżałam tutaj na wymianę to między liceum, znalazłam przez internet adres klubu siatkarskiego. Podczas wymiany uczestniczyłam w 2 treningach. Przez całą klasę maturalną byliśmy w kontakcie z menedżerem tego klubu. Później jak przyjechałam tutaj, podpisaliśmy kontrakt i gram tutaj już drugi sezon w drugiej lidze. I objęta jestem centre de formation, czyli gram w drugiej lidze i trenuję z zespołem pierwszym, czyli w tej lidze pro-francuskiej.
I najeździłaś się trochę po Francji.
Jak się gra w siatkówkę, to się jedzie na mecz, wysiada się z autokaru, gra się mecz i wraca się miasta, zwiedza się praktycznie przez szybę autokaru, także żałuję trochę, że nie miałam okazji zwiedzić tych wszystkich miast, które odwiedziłam. Na początku jak przyjechałam, nie mogę powiedzieć, że było kolorowo, było mi ciężko, mimo tego, że miałam podstawy języka, to bałam się mówić. Siatkówka bardzo dużo mi pomogła, ponieważ funkcjonowanie w jakiejkolwiek grupie dużo pomaga.
I wasza drużyna jest taka międzynarodowa dosyć, prawda?
Są 4 francuskie, a reszta to są dziewczyny, dużo jest dziewczyn ze wschodu. Są 2 Ukrainki, Czeszka, są Brazylijki, Węgierka. Dziewczyny uczą się francuskiego, czego trener wymaga, ale na treningu jest gafy. No na początku sezonu było najśmieszniej, bo praktycznie nikt nic nie rozumiał, mówiliśmy w 5 językach. <laughs> To jest to ciekawe doświadczenie.
Tak, Agata Iwańska, polska siatkarka w Nancy w Lotaryngii.
No i na marginesie dodała się szczerze piękna dziewczyna.
O tak, tak. Jak się spotkałyśmy, to ja nie wiedziałam, to ja zawsze spotykałam się z Agatą jako po prostu polską studentką w Nancy i nie wiedziałam, że gra tam siatkówkę.
No i jakby pierwsza myśl taka to w ogóle była, że koszykówka, to bardzo wysoka, zgrabna, szczupła, no ale siatkówka to jest jej pasja.
Tam najładniejsza siatkarka na boisku to nasza.
Tak, nasza.
Katarzyna Borowiecka cały czas czeka na informacje od Państwa. Szuka.